Cześć, u mnie choinka już stoi. Jestem ciekawa, jak u Was, czy to za wcześnie, czy nie za wcześnie, dajcie znać. A dzisiejsze perfumy dnia to jest La Commedia od Salvatore Ferragamo, czyli Tuscan Creations. I to jest chyba pierwszy raz, kiedy ja te perfumy noszę tak naprawdę globalnie, na całej sobie, <laughs> dlatego że wcześniej ja je bardziej testowałam gdzieś na nadgarstkach, na przedramionach, nosiłam gdzieś, wiecie, tak po trochu, gdzieś po południu, jakoś czekałam na ten grudzień, bo one bardzo mi się kojarzą tak świątecznie i w ogóle czekałam na zimny po prostu dzień. No dzisiaj zimno nie jest, jest chyba 13 stopni, ale jakbym miała się w Anglii doczekiwać jakichś mrozów, no to wiecie, może będą, może nie będą. Także zdecydowałam się dzisiaj te perfumy wyciągnąć, bo bardzo po prostu chciałam je już ponosić, tak wiecie, całościowo. Muszę Wam powiedzieć, że noszą się przepięknie. To jest tutaj przede wszystkim główną rolę wiedzie ta papryczka chili. I to jest bardzo mocno różne niż pieprz w perfumach, bo pieprz ja bardzo lubię, jest ostry, jest słodki, ale czujecie, że to jest pieprz. Czy to będzie pieprz czarny, czy różowy, czy jakikolwiek inny, rozpoznacie ten pieprz. Natomiast papryczka chili jednak pachnie trochę inaczej, bo ona jest bardziej słodka i bardziej owocowa. Wciąż jest bardzo pikantna, jest gorąca, jest rozgrzewająca, ale ma w sobie tą fantastyczną taką słodycz, taką bym powiedziała owocową słodycz. No i właśnie takie rozgrzewające, takie gorące wnętrze, no. Naprawdę przepięknie się to nosi. Tutaj poza tą papryczką chili jak gdyby, oczywiście są inne nuty, ale one wszystkie grają tutaj wokół tej papryczki. Mam wrażenie, że ona tutaj gra pierwsze skrzypce. Oczywiście ja czuję tutaj jakąś taką bazę, może bursztynową, może jakieś delikatne nutki waniliowe, coś w tym stylu, ale przede wszystkim jest ta papryczka chili. Całość tego jest taka, powiedziałabym, dosyć taka rześka, w sensie takim, nie chcę powiedzieć, że te perfumy są świeże, absolutnie nie, ale to otwarcie przede wszystkim jest takie bardzo pobudzające, takie rozgrzewające, ale w sensie pobudzające do działania. A potem dopiero czujecie, że ta papryczka zaczyna Was rozgrzewać i ten zapach robi się taki przytulnie właśnie ocieplający, rozgrzewający, otulający, ale nadal jest w nim jakaś taka rześkość, taka ostrość, taka właśnie jakaś motywacja, coś takiego pobudzającego. Także uważam, że przepiękne są te perfumy. Nie są one jakoś bardzo głośne, raczej to jest coś, co się trzyma blisko skórnie, dlatego ja się tutaj upatruję takiej elegancji, dlatego Wam mówiłam, że to są idealne perfumy właśnie na tą porę grudniową, na jakieś spotkania rodzinne przy stole, bo to nie jest zapach, który zabije wszystkich w pokoju, tylko raczej to jest coś takiego bardziej subtelnego, ale sami na sobie czujecie przez naprawdę wiele godzin. Ja mam te perfumy na sobie od rana, jest już godzina 14, także mniej więcej 6 godzin mam na sobie i wciąż je bardzo dobrze czuję, także świetne, świetne zakupy moim zdaniem.